Cześć! Z tej strony Silver. Słuchajcie, słońce, plaże, drinki i różne wypoczynki. To już minęło, a z nami znowu opening kart zaczynamy. Trzy dzisiaj boostery Temporal Forces, oczywiście z Rossmanna. Ale zanim to zaczniemy, chciałbym pokazać paczkę, którą otrzymałem od przyjaciół z Japonii. Paczka u mnie trochę przeleżała. Opłaty poniesione zostały, ale warto było czekać. I już wam pokazuję, co tu mamy. Na pewno dwa booster boxy White Flara i Black Bolta. Obydwa booster boxy zostały wygrane w japońskim Poke Center. A że to nagrody w konkursie, to mam nadzieję, że zawierają jakiś fajny dropik. Natomiast tutaj, ku mojemu zaskoczeniu, otrzymałem paczuszkę, a dokładnie dziesięć boosterków Terestar Festival. Bardzo jestem ciekaw tych boosterków. Co prawda nie ma oryginalnego opakowania, ale wciąż liczę na dropa. Dajcie znać, co pierwsze otwieramy w komentarzach pod filmikiem, a my już z Temporal Forces zaczynamy. Przed nami trzy boosterki i zaraz poproszę córkę, aby mi wskazała First Pack Magic. Córa, którego pierwszego otwieramy?
Lewe.
Z lewej strony First Pack Magic. Zatem te dwa odkładamy. Standardowo opikacza pocieramy i lecimy z openingiem. Chciałbym tego Gastly'ego dzisiaj wydropić. Byłby to niesamowity hit. Na powrót po wakacjach. Czemu nie?
Ja pierwsza otwieram.
I ta. Dwie karty do przodu. U, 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 u. Kodzik dla gracza. Let's go! Energia. Grutli. Karkol. Vincent. Bronzor. Latias. Great Tusk. Bronzong i uwaga, Ponyta w rezerwie. Ciach.
Close w reversie i uwaga, boom! Karodion Holo. Nie poddajemy się i lecimy z następnym. Tym razem pocieramy o Gengara. Oj, Gastly, Gastly, gdzie ty jesteś? A u was jak na wakacjach? Wszystkie plany się spełniły, sprawdziły, wypoczęliście? Jak dla mnie wiecznie mało wolnego. Lecimy z drugim. Karta dla gracza i let's go! Energy. Bramblin. Girafarig. Roselia. Drillbur. Sandy Shocks. Beheeyem. I Rapidash. Pierwszy reserve. L G M. Drugi B H M i uwaga, boom! Flutter Mane! Uuu, coś niesamowitego. Na dwa boostery, dwa razy holo. Teraz Last Pack Magic. Miejmy nadzieję, że ta walka między Gengarem a Pikaczem przyniesie nam farta. I Last Pack Magic. Lecimy z koksem. Uf, af. Prosimy o dropa. Córa, będzie drop czy nie będzie drop?
Chyba będzie.
Chyba będzie. Kodzik dla gracza. Let's go! Energia stalowa. Cutelefi. Relo. Ponyta. Chatot. Boltund. Mudyszlade. <laughs> Telefon.
Telefon?
<laughs> Pierwszy reverse. Minisinio. Drugi reverse. Hot, hot. I uwaga. Boom! <laughs> Dunsparce w holo. No niestety trzy boosterki, trzy zera. Dajcie znać, co otwieramy pierwsze z paczuszki z Japonii. A tymczasem do następnego.